Projekt Masz Kartkę powstał, żeby połączyć świat biznesu, świat ludzi niepełnosprawnych, świat edukacji.
Ja mam na imię Sylwia. Chcę w ogóle powiedzieć, że bardzo się cieszę, że mogę tutaj być z wami, że mnie zaprosiliście.
To jest fajny pomysł, żeby dać szansę ludziom z sektora biznesu, żeby się zetknęli z dzieciakami, z młodzieżą, z niepełnosprawnością.
Great sanctuary, harmony.
Pojawiamy się tutaj, żeby pomóc dzieciom stworzyć kartkę świąteczną. Kartka jest potem rozsyłana do naszych klientów, kontrahentów z malunkiem, który tworzą dzieci w czasie warsztatu.
How long, how long will anyone hear this song?
Co ja lubię robić? Wyobraź sobie, że lubię robić zdjęcia.
To jest piąta edycja Masz Kartkę. Tym razem to jest trochę inaczej wyszło niż 5 lat temu.
Malujemy, przyklejamy, posypujemy brokatem, wycinamy i tak dalej. Wszystkie sposoby twórczości, jakie można sobie wyobrazić.
Tym razem zrobiliśmy na wielkiej tekturze prawdziwą choinkę z prawdziwej tektury.
How long will anyone hear this song?
To jest nasze.
Pierwsze wrażenie jest piorunujące.
Mocne ściśnięcie serca.
Tak jak jest klimat wyjątkowy, tak ciepły, jakby były święta, tak?
Make a change, a change.
Dzieciaki są bardzo wesołe i pełne energii, entuzjazmu.
To jest czas na to, żeby dawać ciepło i fajnie spędzić czas z dzieciakami.
Ale zobacz jaki, ale fajny.
Harmony, we need harmony.
Okazuje się, że ci wielcy prezesi wielkich firm też potrzebują zetknięcia z życiem i wszyscy tego potrzebujemy.
No i to daje taki dystans i oddech wobec własnej osoby, własnych obowiązków.
Daje nam szersze horyzonty i to, że widzimy świat zupełnie inaczej.
Chciałbym, żeby życzenia były wyjątkowe. Zdrowia, dobra. Okej. Czegoś jeszcze?
Tak, dużo radości.
Martyna,
życzę.
Przyjaciół.
Przyjaciół. No.
Real, make a change we can feel, make a change that is real, make a change for harmony. Give me
I to była dobra zabawa.
I zapraszamy Was do tego, żeby wziąć udział w przyszłorocznej kartce.
Give me harmony.
Choinka z tych płyt właśnie. Co roku mnie zachwyca. Kilka pań nowych, chyba na oko to z 5, a tak to same stare twarze.